Czas na porządki. Wszystko musi lśnić. Kto najlepiej posprząta pod łóżkiem? Sam. Sue wiedziała, kogo poprosić. Tu i tam. A to co? Tajemnicze pudło Sue? Otwórzmy. <laughs> Jej stare zabawki. Rety kotlety, co tu się stało? To straszne, co ona jej zrobiła? Chodź ze mną, kochana. Trzeba komuś przypomnieć, jak się traktuje zabawki. Bu!
O, Sami!
Boisz się? To dobrze, bo czeka cię nagana za to, co zrobiłaś tej lalce.
Nie boję się, świetnie, że ją znalazłeś.
Co? Świetnie? Serio?
Oczywiście. Uwielbiałam ją, jak byłam dzieckiem. Ciągle się nią bawiłam. Cieszę się, że ją znalazłeś.
Zrobiłem dobry uczynek?
Bardzo dobry. To dla ciebie. Nie bawię się już lalkami, ale chciałabym ją postawić w widocznym miejscu. Mam. Wyczyszczę ją i postawię na półce.
No nie wiem. Możesz spróbować, ale wątpię, że ci się uda.
To patrz. Cześć! Popsuliście kiedyś jakąś zabawkę? Dziś pokażę wam kilka trików, jak naprawić zniszczoną lalkę. Barbie w naszym przypadku. Chcę, żeby wyglądała jak nowa.
To może być bardzo trudne, koleżanko.
Wręcz przeciwnie, każdy może to zrobić. Całość zajmie nam tylko kilka minut. Na początek ślady po długopisie.
Nawet nie zgaduję, jak to się stało.
O, Sami, byłam dzieckiem i robiłam różne rzeczy. Chyba chciałam ją po prostu pomalować.
Ta, jasne.
Pozbędziemy się ich za pomocą pasty do zębów. Wyciskam trochę w ten sposób. I ścieram wacikiem. Gotowe! Teraz włosy. Chyba ich nie rozczeszę. Ale znam fajny sposób, aby je rozplątać. Wystarczy odrobina płynu do płukania. Zanurzamy w nim włosy lalki i rozczesujemy bez najmniejszego problemu.
Barbie wygląda prawie jak nowa. Włosy wyschły, więc można je trochę odświeżyć. Kolorowe pasemka są zawsze w modzie. Zrobię kilka różowych. O tak. Jeszcze te ubranka. Zrobię ci ładny kostium kąpielowy. Odcinam dolną część balonika. Składam na pół i wycinam otwory na nogi. O tak. Majteczki gotowe. Teraz góra. Wytnę cienkie paseczki. I już. Teraz muszę je tylko założyć na moją Barbie. To jest twój kolor, kochana. Gotowe. Wyglądasz pięknie, Barbie.
Sue, jak tam twoja? O! Gratuluję, Sue.
Sam to moja stara Barbie. Naprawiona.
Nie wierzę. Sue, Sue, mogę iść z nią na bal?
Na bal? To musimy jej zrobić piękną suknię. No dobrze. Zaraz, nie masz przecież bucików. Zrobimy ci parę pięknych pantofelków. Potrzebny będzie kolorowy klej, ale najpierw zabezpieczę stopy. Chyba nie chcesz już zawsze nosić tych samych bucików. O tak, powoli. Weźmy klej i wyczarujmy pantofelki. Tylko ostrożnie, klej jest bardzo gorący. Musimy zaczekać, aż wyschnie. Odetniemy nadmiar.
Pozwól, że założę pantofla na twą zacną stopę.
Sam to nie kopciuszek.
A może chciałbym żyć jak w bajce?
Buty gotowe. Czas na suknię. Mam dwa pomysły na suknię dla lalki bez szycia. Możemy użyć skarpetki. Ja znalazłam taką. Te kolory będą pasować. Zdecydowanie. Łapka w górę, jeśli też tak uważacie. Odetnę dół. Powoli i dokładnie. Teraz natnę małe otwory w górnej części.
Zobaczmy, czy pasuje. Ładna, ale czy nadaje się na bal? Gdzie te skrawki materiału?
Sue, już nie mogę się doczekać.
Twoja partnerka będzie wkrótce gotowa. Okej, ten nie. O, mam, idealny! Wzięłam kawałek materiału i składam go na pół kilka razy. O tak. Teraz musimy odciąć nadmiar. Powoli i dokładnie. Trochę jak wycinanie śnieżynek z papieru. Łapka w górę, jeśli też próbowaliście. Rozkładamy i wycinamy małe otwory tu i tu. Gotowe! Czas się przebrać, Barbie. Ta suknia ci się spodoba. Dobrze. Ostrożnie. Przydałby się pasek. Złoty świetnie pasuje do tego koloru. Tak, tak, pięknie. Jeszcze tylko fryzura i będziesz gotowa.
Czekanie jest takie męczące.
Nie narzekaj i idź po jakieś kwiaty.
Racja, uciekam.
Potrzebne nam będą gumki recepturki. Warkocze są zawsze w modzie, więc zrobię jej kilka. Zawiniemy pukle w ten sposób. Wsówka nam je przytrzyma. Jeszcze druga strona. Zwiążmy teraz warkocze gumką. Gotowe! Wygląda bajecznie.
<clears throat> Droga Barbie, pozwól, że zabiorę cię na bal.
Samie, jesteś taki szarmancki. Z pewnością będę ci towarzyszyć. Oto jak z brzydkiego kaczątka powstaje piękny łabędź. Podobały wam się nasze pomysły? To dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i nie zapomnijcie podzielić się filmikiem ze znajomymi.